Wytłumaczcie nam, ojcze i mamo, nam małym dzieciom ciekawym, jak było, gdy kraj się bronił przed obcym, który pozbawił nas wolności i sławy. Przypominajcie nam, drodzy nauczyciele, komu zawdzięczamy polską wolność i mowę w przedszkolu i szkole. I to, że tylko z książek poznajemy dziś niewolę.
Tłumaczcie nam, tak jak umiecie, skąd czerwień i biel sztandara, dlaczego musimy być dumni, że Polski wydał nas naród. Czcimy pamięć tamtych dni, pokłon im składamy i w hołdzie wolności hymn polski śpiewamy.
Przypomnijmy sobie, jak to wszystko było, co się wydarzyło. Trzy państwa się zebrały, kraj nasz podzieliły, niezależnej Polsce rządy narzuciły. Austria, Prusy i Rosjanie Polskę z mapy wymazały, urzędy i szkoły ludźmi swymi obsadzały.
Ponad sto lat trwania upokorzeń i męki pod obcym zaborem całej tej udręki mowę nam zabrano, polskie obyczaje, ale Polak patriota tak się łatwo nie poddaje. Rodził się duch walki, pieśni wciąż śpiewano, o wolności kraju skrycie
Ułani, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Nie jedna panienka i nie jedna wdowa za wami ułani polecieć gotowa. Hej, hej, ułani, i nie jedna wdowa za wami ułani polecieć gotowa. Hej, hej, ułani, i nie jedna wdowa za wami ułani polecieć gotowa. Kochają i panny, lecz kochają skrycie, każda za ułana oddała Życie.
Hej, hej, ułani, lecz kochają życie, każda za ułana oddałaby życie. Hej, hej, ułani, lecz kochają życie, każda za ułana oddałaby życie.
Babcia umierała, jeszcze się pytała, czy na tamtym świecie ułani będziecie.
Hej, hej, ułani, jeszcze się pytała, czy na tamtym świecie ułani będziecie. Hej, hej, ułani, jeszcze się pytała, czy na tamtym świecie ułani będziecie.
Wielkie trzy mocarstwa się w końcu skłóciły i walkę zawziętą ze sobą stoczyły. Pierwsza kadrowa się wtedy zrodziła, ojczyznę utraconą z honorem walczyła.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na moje wyrusza. Ojra, ojra, lana, kompania, kochana, nie masz, to jak pierwsza nie. Chociaż do Warszawy długą mamy drogę, ale przejdzie biegiem byle tylko krogiem. Ojra, ojra, lana, kompania, kochana, nie masz, to jak pierwsza nie.
A w tym lesie jest mogiła, w niej żołnierz nieznany. Może to czyjś ojciec, może brat kochany. Grób zarosła trawa i łopian zielony. Tylko go pilnuje krzyżyk pochylony. Na tej małej deszczówce napis zmyły deszcze. Zginął za ojczyznę, słowa widać jeszcze. Za naszą wolność, za polską mowę oddał swoje życie. Zawsze przed żołnierską mogiłą pochylamy głowę i zaśpiewamy czasem o nich, bo czyn ich został w słowach pieśni.
Dla Austrii i Niemiec wojna już przegrana, w Rosji rewolucja, w Polsce wolność odzyskana. jedenastego listopada roku tysiąc dziewięćset osiemnastego następuje koniec zaboru obcego i znów na mapie świata polskie państwowości nikt nam nie odbierze już niepodległości.